Cześć, dzisiaj kawa z kawą. Kawa poranna z Darkiem, z kawą. Wyjątkowo. Po wczorajszym dniu, odstawię. Po wczorajszym dniu takie głosy do mnie dotarły, dobra, miały być dowcip o Einsteinie. Nie powiedziałem dowcip, powiedziałem anegdota o Einsteinie i jego kotach. I chciałbym przeprosić, ponieważ w moim wieku może się zdarzać już, że gubię wątki. Nawet możecie mieć później takie wspomnienie. Ty, a pamiętasz Darka, jak on uroczo gubił wątki? Coś opowiadał, nie kończył. Fajny gość. Trochę tak jak w dowcipie ekologicznym, gdzie dwóch staruszków rozmawia ze sobą z Alzheimerem, dwóch staruszków z Alzheimerem, co jest ważne. Znasz Kowalskiego? A jak ma na nazwisko? Kto? Wiem, że jest żenujący żart, przepraszam. Wracamy do Einsteina, bo jestem wam winien. Otóż Einstein przeprowadził się z jednego miasta do drugiego miasta, z jednego uniwersytetu, na którym wykładał, na inny uniwersytet, na którym wykładał. Mieszkał w domu z ogrodem i miał dwa koty. Jeden kot był duży, drugi kot był mały, więc ponieważ kot jest, tak jak wczoraj mówiłem, zawsze po niewłaściwej stronie drzwi, w związku z czym Einstein co chwilę musiał otwierać drzwi, żeby koty mogły wchodzić i wychodzić. I zrobił to, co ludzie robią, czyli zamontował klapki takie w drzwiach, wiecie, takie klapki, przez które koty mogą sobie wyjść i wejść, kiedy chcą. I zamontował dwie klapki, jedną dużą dla dużego kota i drugą małą dla małego kota. I jakież było jego zdziwienie, jak okazało się, że oba koty wchodzą przez dużą klapkę. I miałem pójść później w kierunku, wiecie, kotów. Ja wiem, że to nie jest jakieś super śmieszne może dla was dzisiaj. Ktoś akurat dzwoni do mnie. Czekajcie, muszę wyłączyć, bo... Dobra. Tak to jest, jak się nie włączy trybu samolotowego, jak się nadaje. Przypomniał mi się trochę lepszy żart, również żenujący, ale lepszy, o kotach. Jak pani w szkole pyta dzieci, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale nie wolno całować kotów i psów, bo się przenoszą w ten sposób bakterie, choroby, to jest bardzo groźne. I Jasiu mówi, tak, wiem, u nas w domu była taka sytuacja, właśnie nasza ciocia Zosia całowała kotka wielokrotnie i on zdechł wtedy na koniec. I teraz przypomniałem sobie, bo gubię wątki, dlaczego dowcip o staruszkach z Alzheimerem był ekologiczny. Bo powiedziałem, że ekologiczny, otóż to byli działkowcy. Jeden z nich uprawiał ekologiczną marchew, a drugi uprawiał nie pamiętam co.
Dobra, wracamy do rzeczywistości. Dzisiaj jest taki dzień, kiedy dowiedziałem się godzinę temu dosłownie, że odwołany jest maraton w Berlinie. Nie wiem, czy wiecie, w Berlinie nie wystarczy zapłacić, trzeba być wylosowanym, ponieważ jest bardzo dużo ludzi chce pobiec w Berlinie i jest limit miejsc, jest loteria. I załapałem się na Berlin i teraz właśnie nie ma Berlina. A mieliśmy taki plan, żeby pojechać, fajny hotel w centrum miasta, miało być fajnie, mieliśmy zostać na weekend. I teraz można by właściwie powiedzieć, dobra, to jest taki czas, kiedy różne rzeczy nas wkurzają, zaskakują i można się irytować i robić różne rzeczy takie, wiecie, chaotyczne. I przypomniało mi się, dobra, słowa piosenki Młynarskiego, Wojtka, róbmy swoje. I podobnie jest z sytuacją, w której jesteśmy obecnie, czyli z tą całą epidemią. Otóż ja na przykład, jako trener, który prowadzi szkolenia głównie i z tego żyję, miałem pełen kalendarz po brzegi i później nagle miałem pusty kalendarz, no bo szkolenia w formie takiej, wiecie, tradycyjnej nie mają miejsca bytu, teraz wszystkie są poprzekładane, poodwoływane i nagle mam pusty kalendarz. I co to znaczy róbmy swoje? Wróciłem do pomysłu sprzed lat, żeby zacząć robić webinary rozwojowe i jak wiecie, dzisiaj rusza pierwszy cykl, pierwsza seria 7 webinarów na trudny czas. Nie ma miejsc już, także się nie dopytujcie. Będzie druga edycja. Za jakieś 2 tygodnie ruszy, bo jest duże zainteresowanie. Bardzo jestem podekscytowany, cieszę się, to jest fajne. Czyli mamy niefajny Berlin, bardzo szybka trasa, bardzo fajny maraton, rekord świata z Berlina sprzed 2 lat. Mamy przecież. I mamy taką sytuację, że życie zmusza do zrobienia czegoś w inny sposób. I to, co robię w inny sposób, teraz jest fajne, kręci mnie. Także ta zmiana czasem bywa negatywno-pozytywna. Albo można powiedzieć, że mamy uczucie ambiwalentne do niej. I takie dwie myśli na dzisiaj. Po pierwsze, jeden mądry człowiek, którego spotkałem na swojej drodze, powiedział mi kiedyś, że czasem wszystko, co możesz zrobić, to wszystko, co możesz zrobić. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli zrobisz wszystko najlepiej, jak możesz, to nie ma się czym martwić, bo przecież zrobiłeś wszystko, co mogłeś zrobić. Na webinarze ostatnim, dla tych, którzy byli, przypominam, było o bezludnej wyspie i porównaniu do sytuacji obecnej. Jak jesteś rozbitkiem na bezludnej wyspie i musisz sobie zorganizować życie, jakoś przeżyć, to na pewne rzeczy nie masz wpływu. Nie masz wpływu na pogodę, nie masz wpływu na to, czy jest tam woda i jedzenie, nie masz wpływu na to, czy są dzikie zwierzęta, nie masz wpływu na to, czy cię szukają, jak cię szukają i tak dalej. Ale masz wpływ na to, żeby poszukać jedzenia, masz wpływ na to, żeby zbudować schronienie, masz wpływ na to, żeby oznakować tą wyspę jakoś, żeby z powietrza było łatwo widoczne. I jeżeli potrafisz rozróżnić te rzeczy, na które nie masz wpływu, od tych, na które masz wpływ, to te pierwsze trzeba po prostu olać, nie zajmować się nimi. Szkoda czasu, szkoda energii. Także dobra, nie ma maratonu w Berlinie, trudno, będę dalej biegał. Jak biegi ruszą, to będę przygotowany po prostu.
I taka myśl, właściwie druga, która przychodzi mi do głowy, co ta trudna sytuacja, wymuszając na nas zmianę zachowania i zmianę planów bardzo często, robi nam dobrego. Czyli nie tylko czego się uczymy, ale co dobrego może wyniknąć z tego, że jest nagle inaczej. Co dobrego może wyniknąć z tego na przykład, że zacząłem robić webinary rozwojowe. Co dobrego wynika z tego i sobie sam albo sama dopowiedz, co w twoim życiu się zmieniło. Co może na koniec dnia się okazać. I zostawiam was dzisiaj z myślą, róbmy swoje, zostawiam was dzisiaj z myślą, czasem wszystko, co możesz zrobić, to wszystko, co możesz zrobić. Trzymajcie się, do jutra rana, do zobaczenia, a dzisiaj wieczorem widzimy się na webinarze z osobami, które się zapisały. Trzymajcie się, cześć.